Kolejny sparring za nami, tym razem pokonujemy kolejną koszalińską drużynę pięć do jednego. Jakie są Twoje wrażenia po tym spotkaniu?
Pozytywne, no wiadomo, wynik zawsze cieszy, buduje atmosferę. E, no ale nie ma co mówić, to na razie sparingi, to w poniedziałek czeka nas duży test. I, i teraz odpoczynamy, mamy dzień wolnego, odpoczniemy trochę i na ten, szykujemy się na następny sparing tak naprawdę. No. Tak, będę zawsze powtarzać, sparingi sparingami, a, a liga nas zweryfikuje.
Ukułeś Bałtyk, ukułeś też Gwardię, ale ta bramka dzisiejsza to na pewno przedniej urody.
No chyba nie najgorsza, tak? E, zdarzały się w życiu brzydsze, nie, nie wiem, czy ładniejsze się zdarzyły, ale, ale na pewno nie była to najbrzydszej urody.
A trafiłeś kiedyś z dalszej odległości, czy jeszcze nie?
Z podobnej, podobnej. Raz mi się zdarzyło w lidze z Siarką Tarnobrzeg z czterdziestu do czterdziestu pięciu metrów bodajże to było, no ale to już dwa lata temu, to historia, nie ma co tym żyć, trzeba patrzeć w przyszłość.
No właśnie, teraz będziesz nowym żądłem, nowym napastnikiem Bytovii. Dzisiaj też grałeś z kolejnym testowanym zawodnikiem na szpicy. No i można powiedzieć, że ty jako ten atakujący pewnie będziesz chciał zdobywać jak najwięcej bramek i powrócić do tej formy, przynajmniej z Bełchatowa.
No tak, no wiadomo, że napastnika rozliczają bramki i asysty. Jeżeli, jeżeli będę grać i, i, i będą te bramki padały, no to będzie fajnie, tak? Będziemy się cieszyć wszyscy. E, wiadomo, koniec końców wynik jest najważniejszy, bo co z tego, jak będę strzelać bramki, a wyniku nie będzie, no to mało, mało to będzie cieszyć i wiadomo, jakaś tam wewnętrzna satysfakcja będzie, no ale jednak ten wynik ogólny jest rzeczą najważniejszą, tak? Ten wynik prywatny jest drugorzędną i myślę, że, że bardziej skupimy się na wyniku drużynowym.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.